Zając w zupełnie nowej roli. Zrobiła to na oczach widzów Halo tu Polsat. Aneta Zając, gwiazda serialu Pierwsza Miłość, pojawiła się w porannym programie Halo, tu Polsat. Tym razem nie pokazała umiejętności aktorskich, ale jej wysiłki doceniła Ewa Wachowicz. Aneta Zając w Halo tu Polsat. Aneta Zając, gwiazda serialu Pierwsza Miłość, zadebiutowała w porannym programie Halo, tu Polsat w roli specjalistki od koktajli mocy i zdrowia. Jej popisowe kolorowe szejki do picia zrobiły na planie prawdziwą furorę. Aktorka przygotowała na oczach widzów trzy koktajle, zielone ze szpinakiem i ogórkiem, bananowy z daktylem oraz witaminowy z mango i truskawkami. Ten ostatni przypadł do gustu nie tylko Maćkowi Rokowi i Agnieszce Chyży, ale także samej Ewie Wachowicz, specjalistce od wyrafinowanej kuchni. Aneta Zając przekonuje do zdrowych koktajli. Aneta Zając zdradziła, że nawet na planie Pierwszej Miłości nie rozstaje się ze zdrowymi napojami swojej produkcji. To pozwala mi utrzymać witalność i energię przez cały dzień, zdradziła gwiazda serialu. Aktorce udało się przekonać do zdrowych specjałów także swoich synów, bliźniaków, 14-letniego Roberta i Michała. Daję im swobodę w tym temacie, sami je sobie wymyślają i sięgają po nie na pewno częściej niż po telefony, mówi Aneta Zając. Aneta Zając w Pierwszej Miłości. Przypomnijmy, że Aneta Zając jest jedną z aktorek, które są w obsadzie serialu Pierwsza Miłość są od pierwszego odcinka. Aktorka związana jest z produkcją Polsatu już ponad 20 lat, bo przecież pierwszy raz widzowie mogli zobaczyć Pierwszą Miłość 4 listopada 2004 roku. Zając wciela się w Marię Nowaczyk.